Ty, ja pobrałam nie ten plik.
Nie?
No. Ja pobrałam... A może to inaczej działa jakoś? O. Teraz to musi być to, na pewno to jest to. Nie, dwie minuty to jest to. Okazuje się, że na komputerze już nie mogę tego robić, nie wiem nawet jak. Znaczy oglądałem następnego dnia, to jest niemożliwe chyba. Okej, otwórz plik. Czemu jest taki szum? Ja nie chcę, żeby był taki szum. Jeżeli teraz nie ma szumu, to nie dziękujcie. A jeżeli jest, to super auto. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj nawet nie jesteśmy na moim komputerze, muszę wspomnieć. W sensie na moim laptopie. Dzisiaj jesteśmy na komputerze niemalże porównywalnym do stacjonarnego. Jest taki duży. Dlaczego? Yy, nie wiem, jeżeli mam jakieś nagranie, to wam teraz wrzucę w tym momencie dlaczego. Ale mówiąc bardzo dużym skrótem, po prostu na moim laptopie nie działa gra Bad Piggies Leading Edge, w skrócie Bad Piggies Rebooted. Każdy zna, ci starsi widzowie, czyli jakieś pięćdziesiąt osób na moim kanale subskrybentów, zna Bad Piggies, jak ja nagrywałem, czyli zwykle jakaś wersja zero kropka trzy, jakoś tak, albo jakieś takie mniejsze wersje lub na BlueStacksie gram, a dzisiaj gramy przez... Gramy dzisiaj w Bad Piggies Rebooted, czyli właśnie jak widzicie, no właśnie widzicie chyba, że tutaj jest coś nie tak. Tutaj można robić niesamowite rzeczy w tej grze. Jest jeszcze Eplison. Ja właśnie zawdzięczam to, że ja jest, należę do grupy e, Leading Edge czy Bad Piggies, bo e, to jest w ogóle wersja skin w ogóle dodajmy, która po prostu wbija się dzisiaj bez kamerki w ogóle, wbiła się po prostu takimi rzeczami.
Zaczę-, zaczęła być później sponsorowana i tak dalej. Jest ogólnie wersja tej gry, bo ja teraz jestem na komputerze, takim niemal stacjonarnym wręcz, mówiłem. No to jest jeszcze wersja na telefon tej gry, też bardzo fajna. Ale mnie, naj-, dla mnie fajne jest to, że można, e, tak zawsze, s-, jak jest się na trybie, e, O czy A, to macie takiego creative'a jak w Minecrafcie, co nie? Na tych takich, nieważne, no dobra. Prze-, bez przedłużenia chciałbym zacząć. No i zostawcie łapkę, bo ten film miał być już pięć miesięcy temu, a dopiero teraz się pojawił. Dosłownie pięć miesięcy temu. Musi być tak głośno. O, jest teraz lepiej. Dobra. Muszę zatrzymać nagranie, by zobaczyć, czy nic się nie schrzaniło mi w tym momencie, bo wyszedłem z gry na chwilę. No i raczej nic się nie schrzaniło. No i właśnie tutaj, bo ja, jak mogliście zobaczyć na początek filmu, no już tutaj wszedłem tak naprawdę. No i właśnie w ogóle chciałem tak powiedzieć taką śmieszną ciekawostkę, że no, w końcu mogę tutaj jakoś ruszyć. I to jest free. Zobaczmy. A nie, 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 ja nie chcę tego ruszać teraz. Czy mogę wyjść z tego? Nie, nie mogę. O, co, to co? Za pierwszym razem już trzy? A i magnes zostaliśmy, takie śmieszne, śmieszny zbieg okoliczności. No i tutaj właśnie mamy pokazane, że nie możemy. Dlaczego nie możemy tego kupić? Dlatego, że to jest wyłączone. Field of Dreams też jest wyłączony w mode normal, w którym my jesteśmy. Wszystko to jest wyłączone, nic nie istnieje. Za to musimy zapłacić. To jest taka wersja H D połączona z zajebistością. W ogóle. No i właśnie wejdźmy sobie, bo to ma być seria jakoś paromiesięczna, wiecie, że przechodzimy to... Jezu, muszę puścić tą muzyczkę, bo słuchajcie się w to, to jest muzyka mojego dzieciństwa. Wiem, że może krótko sobie posłuchaliście, ale ja po prostu nie chcę przedłużać filmu. W każdym razie. E, dobra, weźmy tutaj sobie, dajmy cutscenkę taką śmieszną.
Okej, to jest koniec tej cutscenki, więc morał z tego, co ja zrobiłem, jest taki tak naprawdę, że wiecie, muszę włączyć muzykę, bo ona mnie troszeczkę denerwuje. Nie, nie, a dobra, nie idzie. Morał z tego, z tej historii tak naprawdę, co ja zrobiłem, jest taki, że jeżeli macie dwa komputery przy sobie, wykorzystajcie jeden, jeżeli na drugim wam coś nie działa. A tak serio to po prostu ja to skminiłem po, jak, po jakimś dniu, po prostu w sensie po dniu. Tak naprawdę kminiłem ten pomysł już od dawna, jakoś przez miesiąc, tylko po prostu zastanawiałem się, czy komputer będę mógł wypożyczyć. I mogę go dzisiaj wypożyczyć dla was. No właśnie, ej, bo ej, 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 ej. Włączmy już muzę. Dobra, i zacznijmy naszą przygodę. Dobra, cutscenkę już widzieliśmy, jeszcze raz sobie ją odpalę. No i teraz powinniśmy przejść na poziom, po prostu tego mi się nie wyświetliło, bo już robiłem cutscenkę parę razy. I tutaj mamy, no właśnie, tutaj to mamy. Tutaj mamy... U! A no tak, bo go zebraliśmy. I tutaj mamy wiele, wiele różnych ciekawych rzeczy. Tak jakby, bo ja sobie nie wiem, nie wiem do końca, czy tutaj nie ma więcej jakichś rzeczy takich dziwnych, ale nie powinno być, bo my gramy w normal version. Okej, tutaj mamy tą książeczkę, już to zrobiłem. Bo ja nie gram w Bad Piggies od wczoraj. No tak, to ma być dobre, a to nie, to zbyt dawno. Dobra, i mamy niby zrobić tak, co nie? No i robimy. Okej, tutaj jest prezencik. Aj, no musimy jeszcze raz to zrobić tak naprawdę, bo w sensie już wszystko zaliczyliśmy, ale ja chcę zebrać ten prezencik. W ogóle ja wam muszę powiedzieć coś, widzowie, niesamowitego. Ta gra, co teraz gramy, to jest najnowsze wydanie Bad Piggies też na telefonie jednocześnie. Bo Bad Piggies, jeżeli chodzi o Rovio Entertainment, tą oryginalną wersję, nie było nic wydawane u nich z gry Bad Piggies już przez bardzo długi czas. Więc chciałbym szczerze mówiąc zobaczyć coś nowego w tej grze, a nie takie, wiecie, takie, takie dziwne rzeczy.
Dobrze, i tutaj wchodzimy i tutaj mamy drugi poziom i w ogóle zobaczcie, ile tych poziomów jest. Tutaj jest cztery, osiem, tu jest dziesięć, no dwanaście, a tutaj będzie jeszcze ich więcej, jest jeszcze więcej. Tu. Dlatego ja uważam, że ta gra jest fajna i przy okazji ostatnio było Halloween. Ja chciałem na Halloween nagrać wam to. Dusk Till Dawn. Ale tego nie będziemy robić, bo w sensie śmiesznym faktem jest też to, że tutaj jest Groundhog Day i tutaj pokazuje, że to jest następne Mice and Swine. A tak naprawdę następna część to jest When Pigs Fly and Flight in the Night, a później powinno być to. Tylko że zostało, zostały dodane jakoś parę, tam z sześć lat temu dodano właśnie takie dodatki. Dodatki dodane. No i dobra, pierwszy poziom trzy gwiazdeczki, bardzo ładnie się cieszę. Ja. Okej, i tutaj mamy, no właśnie, tutaj mamy teraz taką śmieszną zagadkę. Ja kiedyś się zastanawiałem, jak mam to wziąć w momencie, gdy ja mam dojść do mety, co nie? I tutaj to jest taki trik. Okej, tutaj mamy level up. Co się stało? Wiecie co, może ja z tego co widzę mamy chyba problem, bo ja albo ma, mi się wersje zmieniły, no nie, nie zmieniły mi się niby. No nie zmieniły się, ale mamy wszystko zaznaczone na tak, więc... A, bo to jest wersja na noże. No i tutaj mamy jeszcze intro taki workshop, tak tutaj wam pokażę. Tutaj możemy zrobić coś... A, nie, bo ja najpierw muszę to. I tutaj mamy tak, i chyba jak ja wrzucę więcej, to będę miał... Nie, nie będę miał, ale jak to sobie klikniemy, to będzie ciekawie, wam powiem. Bo dostajemy to... Te koła? To są przepychaczki, a ja zawsze myślałam, że to jest koło. No, nieważne. No i mamy tutaj to. Yy, na koniec akurat. No i mamy tutaj to. Tutaj są jeszcze więcej innych rzeczy, jak widzicie, tutaj jest w tej grze bardzo dużo rzeczy. A niektóre skiny, bo to jest skin do tej świnki, ona nic nie zmienia, ale tamto niebieskie takie, bo to jest normalnie czerwona, my dostaliśmy niebieskie, które nie jest nawet rzadkie, to jest bardzo łatwe, ale dostaliśmy. No i dobra, weźmy jeszcze sobie, zróbmy ten poziom drugi szybko. Okej, okay. Już, ja już nie umiem normalnie układać się, mam coś takiego, że to jest...
Nadal. Nie, nie będziemy brać reklamy, mówię poważnie. Nic, ja zrobiłem. Może powinniśmy iść tu. No i tutaj to mamy, tutaj to mamy. I poziom trzeci. My nie będziemy robić piątego. Bo po co akurat, bo już trochę się czas, szczerze mówiąc, trochę mnie bierze. No ale tutaj niby mamy zrobić to tak. Ja tutaj szczerze mówiąc pójdę od razu w tą stronę, bo wiem, że tutaj jest ważny właśnie pojazd. Boże, jest no, ta, za pierwszym razem. No dobra, ale i tak zebrałem to za pierwszym razem. Co jest? Okej, odblokowaliśmy sobie poziom. Ale to nie, to nie wszystko, ponieważ ja chcę tutaj polecieć. Czy to jest możliwe, że my się zmieścimy w czasie? A jednak nie tak jak chciałam. No ale zmieściliśmy się w czasie. Yy. Poziom czwarty. Tutaj jest już ten pierwszy jakby sekretny odblokowany. Okej. Tutaj chyba powinniśmy tak coś zrobić. Okej. No teraz tutaj tak. Chyba powinna być. Nie, też nie. Jej, akurat tak dobrze. Okej. No i w ten sposób przeszliśmy cztery poziomy w Groundhog Dayu w Bad Piggies. A ja serdecznie dziękuję w tym momencie za oglądanie. No i pa pa. Ej, rzeczywiście to jest H D.